Witam kochani, tu wasza Nivenel. Dziś pojawiam się w dość innym filmiku niż zwykle, a jest to, jak sam tytuł wskazuje, LPSTuber Tag. Na początku chciałabym jeszcze wspomnieć o rysunku z miniaturki, który jest od kochanej Astry, a stronę do jej Facebooka znajdziecie w opisie. Więc przejdźmy do pytań. Dlaczego zdecydowałaś się zostać LPStuberem? Dawno temu przeglądałam YouTube, jakieś piosenki, teledyski, gdy w polecanych zobaczyłam filmik Iwany dziewięć dziewięć siedem i tak też później pojawili się inni użytkownicy. To było dla mnie coś nowego, tym samym sposobem odkryłam też Popular i uznałam, że też chciałabym nagrywać jakieś filmiki. Na początku nagrywałam telefonem tylko dla siebie, a później postanowiłam założyć własny kanał. No, spodobało mi się to i kontynuowałam. Jakie jest znaczenie Twojej nazwy? Nivenel kojarzy mi się z elficką nazwą. Niwe wzięłam od imienia Miwa, a końcówka L zawsze kojarzyła mi się z elfim językiem, gdzie to nieraz słyszy się na filmach lub w grach, a jeśli chodzi o postacie fantasy, uwielbiam elfy. Czy masz jakieś media społecznościowe dla L P S? Tak, posiadam Instagrama, gdzie dodaję zdjęcia swoich bohaterów i nie tylko. I tam też na relacjach często można zobaczyć u mnie jakieś spoilery i informacje. Posiadam również L P S Amino. Ile masz L P S? Um, z czasem przybywało mi figurek coraz więcej, więc y, nie nadążam z zaliczeniem ich, y, ale mam gdzieś około siedemset figurek? Tak mi się wydaje. Musiałabym policzyć w wolnym czasie. Jaka jest twoja maskotka kanału? Właśnie ta, którą teraz widzicie. Co prawda miałam wiele maskotek, ale myślę, że przy tej zostanę na dłużej. Naprawdę bardziej mi odpowiada niż poprzednie maskotki. Też faktem jest to, że logo prezentuje mój kanał, jak i również jest znakiem rozpoznawczym dla moich stałych widzów, którzy są jakby w moim i Alendrym królestwie. Traktujemy to jak nasz herb, gdzie z Alendrem stoimy na czele tego wszystkiego i też nawiązując do tego, zapraszam na naszą grupę na Facebooku Demonki. Jakie kamery i programu do montażu używasz? Kamera to J V C Vario G Z H M sześćset pięćdziesiąt, choć możliwe, że za jakiś czas to się zmieni. Natomiast program to Corel Video Studio Pro dziesięć. Wcześniej używałam starszych wersji, serdecznie polecam dla początkujących. Prosto w obsłudze, niewiele trzeba czasu, by ogarnąć i trzydzieści dni próbnych, później program trzeba zakupić. Kim jest twój idol na LPStubie? Po prawdzie nie mam żadnego idola na LPStubie, są twórcy, których bardzo szanuję. Co do Alendry, to bardzo lubię jej serial, lecz biorąc pod uwagę nasze relacje, wiem, że jej uniwersum jest na tyle dobre i w moim guście, że i tak wiem, że niebawem odcinki ujrzę. No i też, że nasze seriale są połączone. Ale jeśli chodzi o innych użytkowników, to nie mam takiej osoby, na które filmiki czekam bardzo chorobliwie. No cóż. W jakim miejscu nagrywasz filmiki? Na tym biurku. Mam niektóre figurki na wierzchu, bo niedawno były używane i tutaj moje kosmetyki i kaplica. <laughs> W sumie nic więcej, to tyle.
Jakiej muzyki zazwyczaj używasz w swoich filmach? Najczęściej to muzyka ze Skyrima, Wiedźmina lub WoWa. Czasem znajdę jakąś inną nutkę z innych gier. Uważam, że muzyka z tych gier jest bardziej emocjonalna, no i również pasuje do mojego uniwersum. Jaka jest jedna wskazówka dla początkującego LPStubera? Myślę, że ważna jest fabuła. Nawet jeśli ktoś nie ma dobrej jakości wideo, dla mnie liczy się historia, pomysł na film. By był przemyślany, by wiedzieć, w którą stronę to ma iść. Nie mówić za szybko, nie mówić za wolno, bo inaczej wygląda to sztucznie. By na miarę swoich możliwości wczuć się w danego bohatera, w emocje, jakie mu towarzyszą. Również robienie ładnych ujęć. Nie będzie to wyglądało zbyt dobrze, gdy będzie się nagrywało zbyt blisko ich twarzy, ujęcie za wysoko lub za nisko, za blisko lub zbyt daleko. Jeśli są jakieś intymne rozmowy, um, postarajmy się zbliżyć do tych bohaterów, powiedzmy zamknąć się w ich kadrze. Ilu subskrybentów chcesz uzyskać w ciągu jednego miesiąca? Nie mam pojęcia, nie oczekuję od widzów nie wiadomo czego. Myślę, że tyle, ile mam, na tyle mój kanał jest yy, oceniany. To zależy od czasu, kiedy w jednym czasie pojawi się nowych użytkowników. Zwykle to jakieś sto subskrypcji na miesiąc. Choć nie ukrywam, moim marzeniem to te sto tysięcy, bo taki sukcesik, taki... O, bo już dziesięć lat tutaj siedzę. Który LPStuber powinien również nagrać ten tag? No Alendra, diable ty mój, teraz twoja kolej! Zdradź widzom swoje najskrytsze sekrety.